Siema moi drodzy, grande finale, czyli finał naszych driftingowych zawodów. Oczywiście w Forzie piątce na najdłuższej tym razie, tym razem trasie, więc będzie, pff, no trzeba będzie się wykazać. Trasa jest długa, trasa ma szybkie odcinki, krótkie odcinki i naprawdę łatwo na takiej długiej trasie będzie popełnić błąd, więc mega wyzwanie, ale za mega wyzwaniem idą mega nagrody, ponieważ mamy super ciepły polarek od F M I C, czyli idealne rozwiązanie na teraz, na jesień, zimę. Generalnie to będzie za pierwsze miejsce, do tego oczywiście smyczki, czapeczki, koszulki, e, takie podkładki pod myszkę z moją furią, więc będziecie mogli sobie e, mieć tą furię na miejscu podczas grania. Taki spinerek do zabawy, podkładeczka, fajna rzecz, moje wlepy, y, są kubeczki, jest ładowarka samochodowa, latarka, takie opaski na rękę, więc trochę tych rzeczy jest. Za drugie miejsce już nie będzie polarka, będzie koszulka, czapeczka, podkładka, kubek i tak dalej. I za trzecie miejsce też będzie troszeczkę okrojone o smyczkę, ładowarkę, ale myślę, że warto powalczyć, ponieważ macie fajną zabawę. Macie oczywiście moją furię w grze Forza, Forza Horizon pięć. Moja furia tak wygląda, zobaczcie. To jest dokładnie ten sam samochód, w którym jeżdżę w zawodach. No i teraz w opisie tego filmu macie regulamin, macie wszystkie informacje. Ja za chwilę przejadę tą trasę stopami, jak zwykle, prowadząc i pokażę Wam, jak ta trasa wygląda, gdzie są jakieś trudne momenty. Jeżeli jesteście ciekawi zasad, jak pobrać tą furię, jak stuningować ją sobie do driftu, to zobaczcie, tutaj jest mój kanał No Hander by Bart Ostałowski i wchodzicie sobie tutaj na dole w playlistę No Hander Games i drugi od, y, przedostatni filmik, ten tutaj zawody Forza Horizon pięć z nagrodami. W tym filmiku tłumaczę, jak sobie przerobić samochód, jak po kolei pokazuję, jak wpisać ten kod, żeby to malowanie furii się znalazło. Zasady są takie, że jedziemy w tej grze, ale trzeba jechać moją furią, czyli tym B M W dziewięćdziesiąt dwa w malowaniu yy, właśnie moim, tym samochodem, którym startuję. Yy, dwa, yy, po przejechaniu trasy yy, wyświetli Wam się na końcu yy, taki ranking, którym sobie wchodzicie enterem i robicie print screena. I wtedy my wiemy, jakim autem jechaliście, na jakiej trasie, ile punktów macie. Na podstawie zdobytych punktów od największej ilości, yy, później druga yy, największa ilość i trzecia. To będą trzy miejsca, które zdobywają właśnie fajne nagrody. My je pakujemy, wysyłamy do Was.
A przypominam, że już w poniedziałek ogłaszamy zwycięzcę poprzedniego konkursu, yy, właśnie tego filmiku zatytułowanego Pokonasz mnie, yy, Forza Horizon pięć, więc jeszcze macie weekend, yy, żeby pograć też na, yy, na, i powalczyć w tym przedostatnim, yy, w tym ostatnim konkursie. No to co, bez zbędnego gadania, ja chyba się biorę za drift. Wchodzimy na tą trasę. Już Wam pokażę na mapie. To jest ta trasa. CARA ESTE. No i lecimy. Ja oczywiście jadę zawsze w skrzyni manualnej, blokuję sobie tutaj trzeci bieg w tej chwili. I przy tym momencie i mocy, którą mamy, to bez problemu sobie samochód z tym poradzi. No i zobaczymy, jak mi to pójdzie. Kurczę, nie jeździłem dawno, bo były, były zawody, były inne rzeczy, więc trochę wypadłem z formy. Ajajaj. Ale mam nadzieję, że zacne punkty się uda dowieść. Troszkę wypadłem, ale to nic. Kiss the barierka dwa razy. Ło, mamy piękny dzień, przynajmniej w grze, bo za oknem u mnie leje. Zobaczcie, dopiero jestem chyba w jednej trzeciej trasy, a już tutaj jest czterysta punktów, więc to wam może tutaj powiedzieć, jak trudno będzie na tej trasie i jak dużo punktów można zdobyć. Tu mnie troszeczkę wyniosło, zgarnąłem znowu barierkę, ale to nic. Podobno zgarnianie barierek dobrze wpływa na punkty, ktoś kiedyś pisał. W ogóle dajcie znać, jak mi idzie w komentarzach, co myślicie o moim przejeździe. Może jakieś rady, jak zdobyć więcej punktów od was.
Bardzo chętnie usłyszę, bo na pewno jest wiele tutaj lepszych ode mnie i gamingowych wyjadaczy. Ja teraz raczej od święta, jak to się mówi, gram i jestem amatorem. Ło, właśnie, jed-, jeden błąd i jestem poza trasą i na pewno dużo punktów mi uciekło przez to. Ale właśnie to jest to, że na tak długiej trasie jest bardzo łatwo o błąd. Za bardzo sobie tutaj zwolniłem, muszę go złamać jeszcze raz na tym zakręcie. Kurczę, to niedobrze. Ła! Latarnia, latarnia, ale schrzaniłem tą końcówkę, ale schrzaniłem, ale schrzaniłem, ale schrzaniłem, ale schrzaniłem. dziewięćset pięćdziesiąt siedem punktów, pierwszy przejazd, kurczę, niewiele brakowało do miliona. Chyba zrobię tak, że spróbuję pojechać jeszcze z góry na dół. Zobaczymy, jak się jedzie z góry, może będzie jakaś lepsza, nie wiem, perspektywa do zbierania punktów. Może tą bańkę się uda zgarnąć, no to jedziemy. Od razu wam powiem, jakie są wrażenia z góry, a już widzę, że są głupie, bo strasznie auto się przerzuca z boku na bok, bo jednak z góry się rozpędza i zdecydowanie łatwiej było pod górę, ale spróbuję. Dobra, dobra, dobra. Dobra. Jest okej. Tu delikatnie. No delikatnie trzeba z gazem, a i nie przesadzić z kątem. Właśnie to zrobiłem. <laughs> Właśnie przesadziłem z kątem. Okej. Rybka. Jedziemy dalej. A już chyba nie będzie dobrych punktów, bo tam wypadłem. Tutaj kurczę odprostowałem na chwilę, więc... No ale zobaczymy. Nie mówmy hop. W tym pierwszym przejeździe też dwa razy błąd popełniłem. Ten kurczę milion był w zasięgu punktów.
I barierka znowu, ale no tak, na wyjeździe poza barierkę mi przestało liczyć punkty, więc to też nie jest fajne. Nie można za bardzo zwolnić na przejściu z tych zakrętów z jednego w drugi, bo wtedy nam niestety auto się nie chce później rozpędzić i nas wciąga do środka. Nie, znowu przegięcie z kątem. No nic, jedziemy dalej. Z góry jest trudniej, z góry bardzo łatwo przerzuca ten samochód, jak się troszkę, a właśnie przegnie. Więc polecam pod górę jazdę zdecydowanie. No ale nic, walczymy dalej. Muszę się bardziej pilnować tutaj i bardziej odhamowywać ręcznym na tych zakrętach, ale już jesteśmy gdzieś chyba w połowie trasy albo, albo poza połową, a mam dopiero pięćset punktów, więc tutaj nie będzie szału. No tu znowu ręczny za wcześnie naciśnięty i znowu na, mnie prawie przerzuciło. No z góry ten samochód, rzeczywiście ta masa go ciągnie w dół. Nawet ciężko mi się tu było rozpędzić teraz, bo już go przerzuciło też. Ale może będzie ktoś, komu to będzie odpowiadać. Nie wiem, że, że właśnie to auto lepiej sobie leci i do czyjegoś stylu jazdy to będzie pasować i lepiej mu będzie zdobywać te punkty z góry. Ła, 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 ła. Znowu mnie chciało wywalić. No i troszkę wywaliło. Tylko po prostu z zakrętu. No auto się szybciej napędza, co jest logiczne. Nie no, tragedia. Tutaj w ogóle cały czas mnie strasznie przerzuca. Nie no, jadę jak ostatnia ofiara w tym momencie.
Ale o dziwo, pomimo tylu błędów zdobyłem dziewięćset punktów, więc jestem w szoku. Myślałem, że z sześćset dojadę. Dobra, ostatnia szansa. Jadę ostatni raz pod górę. Yy, może się tą bańkę uda zdobyć. Chociaż zawsze tak jest, że jak się chce bardzo, to nie wychodzi. Ale jedziemy. Na razie wydaje się, że jest całkiem spoko. Właśnie tak to, jak to powiedziałem, to prawie mnie obróciło. Za bardzo się odhamowałem. Pamiętajcie, żeby tego nie robić. Nie, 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 spin. No dobra, lecimy, nie ma co się przejmować takimi rzeczami. Smażymy laczka. No i znowu wypadłem z rytmu niestety. O, teraz może złapię rytm.
Jak widzicie, już przestałem się odzywać, bo skupiam się na tej trasie. Nie jest łatwo go cały czas trzymać w poślizgu. Ło. Ła, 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 ła. No nie, czemu ja to musiałem na końcu schrzanić? Powiedzcie mi. Please, please. <laughs> dziewięćset siedemdziesiąt, czyli jeszcze pięć, yy, no dwadzieścia punktów więcej, ale jeszcze mi trzydzieści brakło do miliona. Dobra, odpuszczam, bo to nagranie i ten filmik by trwał w nieskończoność, ale na pewno jeszcze potrenuję poza kamerą, żeby tą bańkę zrobić. No i cóż, zapraszam Was do rywalizacji, pilnujcie się, bo jak widzicie, na tak długiej trasie naprawdę trudno ustrzec się błędu i pojechać płynnie. Pamiętajcie, że w przedostatnim filmie na playliście No Hander Games macie wszystkie informacje, jak samochód ten przygotować, jak pobrać malowanie. W opisie filmu macie regulamin, też informacje o kodzie malowania tego samochodu. No i dajcie z siebie wszystko. Pamiętajcie, w komentarzu trzeba podać wynik, żebyśmy wiedzieli, ile zawodników bierze udział w y, zawodach. No i powodzenia. No i oczywiście nie zapomnijcie subskrybować i dać znajomym o tych zawodach. Niech też się dołączą i niech będzie jak najwięcej zawodników. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siema, cześć!